Arian Lavalette złożył broń. No proszę.
Rozmawiałeś z nim?
Przez chwilę. Potem zabrali go na tortury. Zdrajcy nie mają łatwo. Mów dalej.
Przy okazji, co ze smokiem?
Rozwalił pół zamku, wybił kupę wojska i odfrunął.
Dokąd?
Wiadomo tylko, że w stronę Aedirn.
Ta, o mało nas nie pozabiją.
Arian Lavalette poddał zamek! Otwierać!
I co? Żyje?
Żyję! Nie jestem mściwy! Na kolana to może okażę wam łaskę!
No i utknęliśmy.
Na to wygląda. Ja nic tutaj nie poradzę. A tymczasem główne siły przeprawiają się do miasta.
Wracamy do namiotu. W obozie jest teraz pusto i przyjemnie, a ja mam już dość.
Mm. Aha, królewskie oddziały specjalne.
Chcemy go zobaczyć!
Podważasz moje słowa, psie! Otwierać natychmiast!
Panie,
Vernon Roche. Raport Roche.
w mieście trwają walki. Duża część naszych wojsk pokonała rzekę na łodziach rybackich i przedarła się do środka. Palą, gwałcą i rabują. Lawaletowie bronią się wciąż w dzielnicy świątynnej.
Co z baronową?
Wzięta żywcem i bezpieczna.
Nie uszkodziliście jej, mam nadzieję.
Wedle rozkazu. Nic jej nie jest. Piękna jak zawsze. Nie było przy niej dzieci.
Ale wiecie, gdzie są?
W klasztorze, ale wciąż nie mamy dobrego rozpoznania terenu.
Przez most!
Chronić króla!
Kryć się! Smok pod kurdycję!
Chronić króla! Pod hurdycję! Oddałbym dwa palce za kuszę wałową!
A jednak smok! Nie wierzę, prawdziwy smok!
Marigold, załatw go! A nie się zachwycaj!
To nie takie proste!
Bydle spali mi armię!
Wiedźminie, jak walczyć z czymś takim?
Kryć się!
Uciekać!
Smok pod kurdycję!
Zawodowiec chędożony! Musimy się przebić do miasta. Tam mamy większe szanse. To prawda, że wiedźmini nie polują na smoki?
Prawda.
Ten smok chyba o tym nie słyszał.
Co mam zrobić? Skoczyć na niego z mieczem?
Nie mam pojęcia. To ty jesteś ekspertem od potworów.
Cofnijcie się! Otworzę bramę! Szybko! Nie wytrzymam tak długo! Sprowadźcie kuszników! Ja się teleportuję, ale was nie zdołam przenieść.
Triss! Most płonie! Szybko tędy! Chędożony smok. Mogliśmy przez niego przegrać.
Odgłosy bitwy powinny go przepłoszyć.
Mniejsza o smoka. Czekam na koniec tej opowieści.
Od zawalonego mostu prawie cały czas byłeś przy mnie.
Prawie. Opowiedz, jak dostałeś się na świątynny dziedziniec.
Ha! A gadali, że pod mury nie podejdziemy. Pół dnia i miasto zdobyte.
Meldować!
Walki o zamek trwają. Grupa rebeliantów zabarykadowała się w świątyni.
Co z moimi dziećmi?
Pewnie też w środku. Fen przycisnął jednego z kapłanów, który wspomniał coś o jakimś przejściu pod murami.
Taran nie podejdzie.
Chyba że za tydzień.
Próbować siekierami?
Trochę to zajmie, ale co robić? A ten kapłan, co z nim?
Zemdlał, zanim się rozkręciłem. Jest pod strażą, na dole.
Robota czeka, kapitanie.
Tak jest. Silas, zajmij się tymi drzwiami. Idziemy, Fen.
Wiedźminie,
Wasza wysokość?
zadanie specjalne na miarę twoich umiejętności. Vernon ma dar przekonywania, ale bywa porywczy. Spróbuj na własną rękę poszukać innej drogi. Jak ci się uda, cała Wyzima będzie ci zazdrościć.
Żołnierze lawaletów nic nie zrobią dzieciom baronowej.
Uspokoję się dopiero, gdy je zobaczę. Musimy działać szybko. Buntownicy są w potrzasku. Jeszcze im do łbów przyjdzie wykorzystać je jako zakładników.
Może Roche wyciągnie coś od tego kapłana. To duże miasto, potrzebuje wskazówki.
Liczę na niego, ale czas nagli. Rozejrzyj się po okolicy. To może być tunel albo jakiś przekop. Mogli założyć tam pułapki. Jesteś znacznie lepszy od reszty moich ludzi. Najbardziej się do tego nadajesz.
Ruszam.
Liczę na ciebie. Co z tymi toporami? Ruszcie życie!
Ja tylko wykonywałem rozkazy!
Wypuścicie nas, panie żołnierzu. Morda w kubeł! Kiedy my niewinni, Król zadecyduje, co z wami zrobić.
Mój kciuk! Co ja teraz zrobię bez kciuka?